Witajcie kochani spontaniczni ogrodnicy. Dzisiaj będziemy lepić, kleić mszyce. Przedstawię Wam kilka sposobów na to, żeby pozbyć się mszycy. Ja zastosuję tutaj te środki, które widzicie, oraz dodatkowo oprysk z czosnku. Drzewa już widać, że są powoli przez mszyce atakowane, a zatem zapoznajmy się z nowościami, które pojawiają się na rynku walki z mszycami. Pierwszy to jest tak zwany klej entomologiczny i on służy właśnie do zwalczania owadów latających i biegających, w tym między innymi do zwalczania mszycy. Taka puszeczka około 200 ml kosztuje bodajże w granicach 12 do 15 zł. Co możemy się dowiedzieć o tym kleju? Jest on bezbarwny, dodatkowo nie wysycha z upływem czasu i zachowuje swoją skuteczność nawet w sytuacji odmiennych czynników atmosferycznych, czyli niezależnie od tego, czy pada deszcz, czy jest bardzo mocne słońce, będzie zachowywał swoje właściwości elastyczne. Ma on uniwersalne zastosowanie. Jest tak naprawdę konkurencją do każdej lepnej taśmy i za chwilę też będę Wam o nich mówiła. Sprawdza się szczególnie tam, gdzie mamy niewiele drzew, gdzie możemy sobie pozwolić na to, żeby pnie wysmarować takim klejem. Ja Wam otworzę i pokażę, jaka konsystencja. Muszę powiedzieć, że on jest wyjątkowo, wyjątkowo się lepi. Pokażę Wam. Patrzcie. Jest bezbarwny. Pokażę Wam, tu mam taki nożyk. Jest takiej konsystencji właśnie troszkę glutkowatej. Jak się go używa? Po prostu można pędzelkiem pomalować taki wokoło pień drzewa i on już będzie miał swoje właściwości lepiące. Zobaczcie, jak się lepi.
Zaraz będziemy to też stosować. Drugim środkiem, który również może nam się przydać do zwalczania mszyc, za chwilę to będę, to są zwykłe lepy na muchy. Po prostu wystarczy otworzyć tą małą zawleteczkę, wokół pnia ten lep przylepić. On co prawda jest na muchy, ale ponieważ ma tam substancję również lepiącą, więc będzie doskonały do łapania wszelkiego rodzaju owadów biegających. I trzecią to są żółte arkusze lepowe, kleiste. Właśnie one są specjalnie do przeciwdziałania na mszyce, na mączliki oraz na owocówki. Otwórzmy, ja tego nie otwierałam. Otwórzmy tutaj z tej strony. O, to są takie, widzicie, arkusze. Te arkusze możemy sobie tutaj zobaczyć, jak one wyglądają. I zobaczmy. O, to są takie karty. One są zabezpieczone taką warstwą ochraniającą. I wówczas możemy ten arkusz wokół pnia przylepić. I jeszcze dodatkowo producent nam załącza takie no bardzo giętkie i przydatne do obwiązania tych arkuszy. To będziemy stosować. Na razie Wam dziękuję, kochani. Trzymajcie się. Cześć, pa, pa.